Budzi ludzi.
Na program zaprasza jego sponsor Rossmann.
Boże Narodzenie to czas, gdy świat ogarnia radość.
A ludzkie serca otwierają się na drugiego człowieka.
W tej ciepłej i pełnej miłości atmosferze przyłącz się do naszej akcji Reklama Dzieciom.
W pierwszy dzień świąt o godzinie dwudziestej proszę, obejrzyj specjalny blok reklamowy.
Z którego dochód w całości zostanie przeznaczony na pomoc dzieciom, które najbardziej potrzebują wsparcia.
Razem możemy zrobić coś naprawdę wyjątkowego.
Pamiętaj o codziennej dawce aktywności fizycznej. Staraj się zwiększyć swoją aktywność fizyczną w życiu codziennym. To naturalne sposoby wzmacniania mięśni i zapobiegania wadom postawy. Unikaj zwolnień z W F u. Spędzaj czas na świeżym powietrzu z przyjaciółmi. Ogranicz korzystanie z telefonu i komputera do dwóch godzin dziennie. Rośnij zdrowo!
Śpieszymy się, bo zawsze chcemy być na czas. Podróżujemy do tego, co dla nas ważne, dlatego myślimy o celu. Rzadko o samej drodze. Ale to fundusze europejskie ułatwiają nam to, co najważniejsze. Spotkanie. Bo dobrze jest być razem. Fundusze europejskie z ludzkiej perspektywy.
W Teatrze Wielkim w Łodzi sylwestrowo-noworoczna włoska gala operowa, koncert O Sole Italiano przeniesie widzów w świat operowej baśni, w której postaci z różnych dzieł muzycznych spotkają się podczas jednego wieczoru na scenie. trzydziestego, trzydziestego pierwszego grudnia i pierwszego stycznia.
Na program zaprasza sponsor, producent leku na wątrobę i niestrawność Raphacholin C.
W poprzednim odcinku.